Duchu Święty, przyjdź, tak jak chcesz Ty. List polecający do całego Kościoła Świętego, który mam głosić zawsze i wszędzie. Przepraszamy. Rozinka wszystkich zaczepia, bardzo kocha. Chodź, Rozinko, zostaw Panią. Pan jest pasterzem moim. Nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty, Panie, jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska są tym, co mnie pociesza. Stół dla mnie zastawiasz na oczach moich wrogów. Namaszczasz mi głowę olejkiem. Mój kielich jest przeobfity. Twoja dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu pańskim po najdłuższy czas. Amen, alleluja, kochani, tu nie ma żadnych wątpliwości, że Pan jest tak dobry. Najpiękniejszy list do matki w kontekście tego, co śpiewa Violetta Villas, że jest ciężko, że jest trudno, to w moim odczuciu jest właśnie ten, który mamę może ucieszyć. Mamę Maryję, moją świętej pamięci mamę Małgosię, która mnie urodziła, prawda? Pod której sercem wzrastałam jako dziecię. Pan ukształtował mnie w łonie mojej mamy, powołał mnie uczciwie, sprawiedliwie. Bóg jest Bogiem wiernym, jedynym. Maryja zaopiekowała się mną także właśnie, moją siostrą, bo nasza mama już jest w niebie, tak? Ja w to głęboko wierzę, ponieważ odchodziła w duchu pokoju i miłości Bożej, kiedy cała rodzina jednała się przy jej właśnie łożu, kiedy mamunia zamykała oczy, z uśmiechem na twarzy powiedziała: hej. Ja nie mam żadnych wątpliwości, nie ma tutaj żadnego strachu, żadnego lęku. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia, co to znaczy, że sama absolutnie nic. Jak widzimy, Pan może wszystko, a najmniejsze owce niesie łagodnie, te, które mają największe może trudności, żeby same się poruszać. Także któż jak Bóg, więcej nie potrzeba nic, nikogo do szczęścia. Także wszyscy jesteśmy razem. Wszyscy dzięki temu tworzymy jedną rodzinę Kościoła Świętego. Jest to normalne. Jezus, Józef, Maryja i my, małe Boże dzieci, a także kochane zwierzęta. Franciszek Święty nam pomaga to zrozumieć. Któż jak Bóg? Szczęść Boże, kochani przyjaciele. Niech żyje Jezus. Niech żyje Maryja. No i co? My żyjmy, tak? Amen. Alleluja. Hej! Pan jest pasterzem moim. Niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie. Nad wody spokojne prowadzi mnie. Hej!